Cześć, Madzia i Jacek Darek, witamy w kolejnym filmiku. W tym filmiku pokażemy krótki zestaw ćwiczeń celowany na przepuklinę kręgosłupa lędźwiowego. Zapraszamy. Zaczynamy ten nasz zestaw ćwiczeń. Pamiętaj, że jeżeli Twoje dolegliwości w kręgosłupie lędźwiowym są wraz z promieniowaniem do nogi, na przykład wzdłuż nerwu kulszowego, masz po prostu ból, który idzie do pośladka, do uda, a nawet do stopy, to w trakcie tych ćwiczeń ma być i zachodzić tak zwana centralizacja bólu, czyli po prostu masz mniej czuć w nodze takimi ludzkimi słowami. Więc jeżeli będziesz ćwiczyć, ćwiczyła, to pamiętaj o tym, że dolegliwości mają być minimalne, może być jakiś dyskomfort, ale to, co jest w nodze, ma znikać, jeżeli takie właśnie objawy masz. Zabieramy się do dzieła, czyli kładziemy się na plecy. Pierwsze ćwiczenie to będzie takie podstawowe przekładanie nóg na boki, czyli tak jak Madzia, połóż się na plecach, zegnij sobie swoje nogi i przekładamy je raz w jedną stronę, raz w drugą stronę i robimy to powolutku, w swoim zakresie ruchu, tak żeby rozruszać troszkę ten kręgosłup. Pamiętaj bardzo proszę, my nie wiemy, w jakim jesteś stanie, jaka jest Twoja przepuklina, jak ona jest duża, czy koreluje i naciska na jakieś korzenie nerwowe, tego nie wiemy, więc wszystko dopasuj do siebie. Wykonuj tego ćwiczenia około 30 sekund. Możesz stopniowo, lecz bezpiecznie poszerzać swój zakres ruchu. Jeżeli jednak nawet to jest bolesne, to tylko podpowiem, wchodząc troszkę do kadru, że możemy troszkę jeszcze, na przykład troszkę bardziej wyprostować i teraz robić ten skręt. Ewentualnie możemy troszkę bardziej zgiąć i robić ten skręt. Więc jeżeli w takiej podstawowej wersji masz jakiś ból, to spróbuj po prostu w taki sposób troszkę modyfikować to ćwiczenie. Ćwiczenie numer 2. W ćwiczeniu numer 2 połóżmy się na brzuch. Ja to ćwiczenie nazywam małyszem tylko dlatego, że kojarzy mi się, jakby Małysz leciał w powietrzu. Z tego względu, że nasze ręce są na pośladkach, na kości krzyżowej, dokładnie tak. I teraz dosłownie na pół centymetra. Idziemy do góry tułowiem, tak żeby napięły się mięśnie i wracamy w dół. I znowu tu powtarzam, są różne objawy u pacjentów. Niektórych jeszcze bardziej boli, jak się prostują, więc tego nie rób. Ale w takiej klasycznej przepuklinie to najbardziej boli, kiedy się schylamy i te wzmocnienie i te małysze będą dla Ciebie pomocne. Raz jeszcze powtórzę o tak zwanej centralizacji bólu i w tym ćwiczeniu właśnie ona ma zachodzić. Jeżeli masz ból promieniujący wzdłuż nerwu kulszowego, masz rwę kulszową, to tutaj ma przynosić to ulgę. Robimy właśnie 30 sekund. Połóżmy się teraz na plecach. Zaangażowaliśmy troszkę nasze mięśnie przykręgosłupowe. Zróbmy małą korektę i zróbmy troszkę, zaangażujemy mięśnie brzucha. Aby to zrobić, powolutku unosimy jedną nogę, później drugą nogę i będziemy robić taki naprawdę mini rowerek, czyli dosłownie takie mini ruchy. Oczywiście pamiętaj, żeby nie mieć znowu tych swoich objawów. Ja znowu wejdę w kadr. Jeżeli jakieś objawy by były, to możesz troszkę zmienić ten kąt na tutaj bardziej ostry, byśmy powiedzieli, jeżeli chodzi o tułów. Ewentualnie tutaj pamiętaj, aby te ruchy były dosłownie minimalne, bo jak wyprostujesz za bardzo nogę, to możesz po pierwsze zrobić tutaj sobie przeprost, a ewentualnie też możesz pociągnąć ten nerw, który Cię boli, więc robimy bardzo króciutko, około tam 15-20 sekund w Twoich możliwościach. Idziemy dalej. Teraz przechodzimy sobie do pozycji czworaczej, bo będziemy robić ćwiczenie, które się nazywa ptak-pies. Tak jest. Oczywiście prawdopodobnie jak masz takie dolegliwości, to nie wstajesz tak szybko jak Madzia, ale mam nadzieję, że jak będziemy opowiadać, to już też dojdziesz do tej pozycji. Jesteśmy właśnie w takiej pozycji czworaczej. Możemy być na piąstkę, bo mamy materac, więc tak będzie wygodniej. Bardziej, teraz tak, napinamy troszkę mięsień brzucha, trochę wciągamy sobie, o właśnie tak, głowa patrzy w dół i powolutku, ale jest w przedłużeniu tułowia, czyli troszkę wyżej dajmy tę głowę, o właśnie. I teraz prawa ręka do przodu, lewa noga do tyłu i wracamy. Tutaj bardzo ważne, żeby nie szarpać i aby prowadzić ten ruch znowu w swoich komfortowych zakresach ruchu. Znowu szukamy centralizacji. Pamiętaj, że nie musisz dokładnie jeden do jednego odwzorowywać to, co widzisz, co Madzia robi, tylko robić w swoich zakresach, tak aby po prostu Cię nie bolało, ale wykonuj ten ruch. Również wykonujemy 30 sekund jak każdego ćwiczenia. I ćwiczenie ostatnie, połóżmy się na bok. To będzie rozciągające ćwiczenie, ale też takie bardziej do automobilizacji tego kręgosłupa lędźwiowego. Noga, która jest na podłożu, jest wyprostowana, przepraszam. Zgięta jest ta, która jest wyżej. Lewą ręką kładziemy sobie na właśnie to prawe kolano i przekładamy się w drugą stronę tyle, ile możemy. I oczywiście my pokażemy to na jeden bok, chociaż zaraz może zrobimy też na drugi. Tutaj też zalecane jest, a pokażmy teraz na drugi bok. Czyli połóż na drugim boku, to twoim prawym, w tym wypadku twoja lewa noga pójdzie do przodu, prawa ręka na kolano i przekładaj się w drugi bok. I znowu, drogi widzu, tutaj robisz w dla siebie komfortowych zakresach ruchu, tak aby troszkę zmobilizować, rozciągnąć i przytrzymaj po 15-20 sekund na stronę. Dobra, wracam do kadru. Ten zestaw powolutku wdrażaj sobie. Ja bardzo raz jeszcze chciałbym podkreślić to i powtórzyć, że no nie jest to indywidualnie dobrane i trzeba bardzo ostrożnie wykonywać zakres ruchu, aby dobrać to do swojej przepukliny, właśnie do swojej dyskopatii. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że choć krótki filmik, krótki zestaw ćwiczeń to będzie dla Ciebie pomocny, przyniesie przede wszystkim ulgę na Twoje dolegliwości. Kłaniamy się, życząc pięknego dnia, dużo ćwiczeń, mało bólu. Pozdrawiamy.